Cześć, z tej strony Miły i dzisiaj gra, gramy znowu w Splatoona. Y, to już jest trzeci od, odcinek z maratonu. Y, y, nagrywam to w ogóle, jak jest premiera drugiego odcinka. No dobra. No to myślę, że nie, nie mam co przedłużać, nie? Y, no i chyba widzimy się, jak już będzie, będę w meczu. Mam nadzieję, że w ogóle Wam się ten maraton spodobał jakośkolwiek i że gramy w ogóle takie gierki na Nintendo. No ale no moim zdaniem to jest fajne, że zaczęliśmy to nagrywać. Nie wiem. Nie wiem, czy Wam się to podoba. Nie wiem. Możecie tam pisać w komentarzach, co bym mógł jeszcze nagrać. Też na komputerze będę gry jakieś nagrywał, ale na razie nie, bo tam mi się mikrofon trochę uszkodził. Mm, problemy z mikrofonem. Niestety. No ale no. Hmm. Musimy sobie naładować. Nikt mnie jeszcze nie zaatakował. Ja już mam w ogóle naładowaną moc. Ale wydaje mi się, bo yy, nie, nie wiem, czy jeszcze mi odpowiedzieliście na to, co się zapytałem w tamtym odcinku, że czy za, że, że, że ze ścianki <laughs> też się liczy farba, ale mi się wydaje, że też się liczy. Dlatego ja będę robił też na ściankach. Ale no. Też to jest fajnie, bo fajne, bo można ten, po ścianach chodzić. I to też jest dlatego fajne. Ja idę może im tam trochę pomóc, żeby no, żeby ich tam pozabijać. O, tutaj się dzieje, widzę. Tutaj się dopiero dzieje. Ja tutaj nie mogę pozwolić. O nie, przestraszyłem się go. Dobra. O nie, ten tu jest. Dobra, zabiłem go. Jest spoko. Lepiej mi idzie ostatnio, więc może no, dzisiaj wygramy. Yy, no. Yy, gdzie jest ten? A nie, to nasz ziomek tymi bąbelkami rzucał. Dobra, myślałem, że to... Dobra. Nieważne. Coś to nie, nieważne. Gdzie oni jeszcze... Na razie nasze chyba wygrywa nasza farba, ale ja, ja mówię na razie. Nic takiego nie mówiłem, że na pewno. Idziemy dalej.
No dobra. W ogóle nie grałem poza odcinkami, a, a w poprzednim odcinku mówiłem, że zagram, ale zapomniałem w ogóle. Zapomniałem, że, że miałem zagrać, no ale po co w sumie? I tak dzisiaj dużo razy będę grał, więc no. Nie, tu jakiś ziomek. O nie, gincie! O nie, tutaj jest problem. Jest problem, jest wielki problem. Ziomek! Dobra. Nie. Chyba my wygraliśmy. Wygraliśmy! Pierwszy raz w tej serii, rozumiecie? Wygraliśmy. O kurde. No to ciekawe, kto tam miał rację w tym, w ankiecie. A kto nie w tamtym odcinku. Oczywiście je, idzie, idziemy do kolejnego meczyku. Tak sobie teraz czekam i, i mi się tutaj nudzi, więc mogę, mam czas, żeby wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę za to, że wygrałem, bo to ja, ja się starałem kilka odcinków i no nie, wyszedł ktoś. No i wyszło mi w końcu, nie? No wiecie, tak jakby... No. No i jak jesteś nowy, to też suba zostaw, nie? Suba zostaw. Bo, bo, bo będzie mi smutno, jak nie zostawisz suba. I, i co wtedy będzie? No to już widzimy się w meczyku. Dobra, ogólnie długo na meczyk nie musiałem czekać, więc no. Po cięciu nie, nie musiałem długo czekać. No ale dobra, jest meczyk. Jesteśmy fioletowymi, tak jak z chyba pierwszego odcinka. Chyba byliśmy jeszcze w pierwszym odcinku fioletowi. I czy to jest ta sama mapa, gdzie wcześniej byliśmy fioletowi? Tak, chyba tak, chyba tak. Więc tutaj ch- chyba... Tutaj chyba było to, że można było tak y, sobie fajnie przejść taką fontanną. Czy czymś takim. Trzeba było to najpierw uzupełnić farbą i można było przez to przejść. To było fajne. Zobaczymy, jak nam ten mecz pójdzie. Yy... Bowling, kurde. No, zap- zapominam o tym, <laughs> że nie mogę jak szalony. Nie, nie wiem ile farby zużyć.
Teraz sobie naładujemy. No dobra, na razie się nic nie dzieje, ale... No w sumie... No, no, no w sumie to się dzieje, ale po prostu nie byłem w centrum tego, co to się dzieje. Nie byłem tam. Dobra, zabiliśmy go. On jakiś nieogarnięty był, bo w ogóle mnie nie widział. W ogóle nic mi nie zabrał. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ja, ja nie wiem, wiecie. No wydaje mi się, że nic nie. Wydaje mi się, że nic nie zabrał. Dobrze nam na razie idzie. Jesteśmy na prowadzeniu. Co tu... Co on tutaj rzucił? To ja muszę to zamalować od nowa. Oczywiście. Nie wiem, czy da się to odmalować i na nasz kolor tą gąbkę dać. Chyba nie. Chyba nie, chyba nie. W sumie już na, na poprzednim meczu się o tym orientowałem, ale dopiero teraz wam mówię. Nie wiem, czy wy też się zorientowaliście. O, ten się tepnął tutaj. Tylko że ja, ja się nigdy nie tepam w ogóle. O nie. O nie. Ja przegramy. Dobra, idziemy. E, kurde. Ośmiornicą, bo tak jest najszybciej. O kurde. O! Dobra, zginęła. A ten bąbelek też zginął. No dobra. Zobaczymy, jak ten mecz się potoczy. Nie patrzę na mapę. Nie chcę sobie spoilerować, czy wygraliśmy, czy nie. Ale mam nadzieję, że wygraliśmy. O nie. Chodźmy szybko, buduję. Szybko, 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 nie, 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 nie! Zabili nas pod koniec. Zobaczmy. O, oni wygrali. No ale przynajmniej no jeden mecz. Jeden mecz wygraliśmy, nie? I to, to jest już jakiś progres. Progres jest. Muszę przyznać, że no, progres jest, progres jest. Mm, tylko szkoda, że jeszcze nie mamy tego czwartego levela wymarzonego, ale no ja pewnie, no ja chyba, chyba pogram trochę poza odcinkami i wbiję ten level i kupimy sobie coś w sklepie. Ale to zobaczymy. W ogóle nie pokazywałem wam tego sklepu, a gadam już o nim o dwu, w dwóch odcinkach, chociaż chyba tylko w pierwszym. E, gadałem, ale nie wiem. E, to był ten sklep? Czekajcie, zobaczę. Czy to był ten sklep? Ale chyba tak, bo tam były chyba jakieś ubrania zawieszone.
To też jest taki sklep, ale to jest inny. Nie. No, level czwarty muszę mieć. No dobra, no to będziemy już kończyć, bo jak ludzie rysują takie rysunki tutaj w tej grze? Wiecie mi, jak oni to rysują? Czekaj, chyba tutaj naj, na, najlepiej widzicie. Jak ludzie rysują te, takie rysunki? Kurde, w grze, naprawdę, w grze, zwykłej grze, gdzie jest tylko czarny i biały kolor. Naprawdę, ja nie wiem, o co chodzi. Tutaj też. Ketchup. Ona głosuje na ketchup. No właśnie, pytałem się w poprzednim odcinku, co wolicie, ketchup czy majonez. Więc, no. W poprzednim odcinku pewnie odpowiedzieliście, ale ja jeszcze nie widziałem. No, więc to był już koniec odcinka i pa!